Dwa tygodnie po Tańcu z Gwiazdami, a tu niespodziewanie doniesienia o Kaczorowskiej. W takim jest stanie. Agnieszka Kaczorowska po ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami, w której wraz z Filipem Gurłaczem zajęli ostatecznie drugie miejsce, podzieliła się po dwóch tygodniach od finału niespodziewanymi informacjami na swój temat. Celebrytka wprost wyjawiła, w jakim aktualnie jest stanie. Nie jest za kolorowo. Agnieszka Kaczorowska po dłuższej przerwie niespodziewanie wróciła do Tańca z Gwiazdami. Produkcja w ostatniej edycji przydzieliła jej aktora Filipa Gurłacza i się zaczęło. Dość szybko bowiem zaczęto plotkować, że między nimi iskrzy nie tylko na parkiecie. To koniec plotek o romansie Kaczorowskiej i Gurłacza. Filip szybko zabrał głos i poprosił, by nie roztrząsać tematu romansu, bo czytają to jego żona i pociechy. Wszelkie plotki uciął dopiero w finale, gdy wykrzyczał miłość swej wybrance na antenie. Cichy bohater, bez którego ja bym nie dał rady, to jest moja żona, padło na antenie. Tobie należą się wszystkie owacje na stojąco. Do moich synów, towarzyszyliście mi na każdym kroku, może kiedyś to obejrzycie. Tata wraca do domu, ogłosił Filip. Ostatnimi czasy aktor faktycznie zaczął zamieszczać fotki z żoną, informując między innymi o wspólnym wyjeździe na wakacje. Tego cała ich rodzina bardzo potrzebowała. Z kolei Agnieszka Kaczorowska po finale zdążyła rozkręcić niezłą aferę z Marią Jeleniewską. Teraz aktorka podzieliła się kolejnymi nowinami. Aga zamieściła na Instagramie bardzo przejmujący wpis, w którym wprost wyjawiła, co stało się już po Tańcu z Gwiazdami. Ma to związek z jej stanem. Doniesienia w sprawie Agnieszki Kaczorowskiej dotarły niespodzianie. Nie jest dobrze. Okazało się bowiem, że Kaczorowska zatęskniła już za parkietem i poszła na pierwszy trening po programie. Szybko pożałowała, a jej organizm wysłał jasny sygnał. Często mówiłam wam, jak ważne jest, aby słuchać swojego ciała, bo ono wie najlepiej. Moje ciało dzisiaj na sali krzyczało do mnie, stop, nie mam siły jeszcze, jeszcze nie tańczymy, wyznała.
Potem dodała, że jej organizm odmówił posłuszeństwa, a na regenerację będzie potrzebowała wielu tygodni. Nie jest więc zbyt dobrze, bo tęsknota za tańcem jest ogromna. Jeszcze się wszystko nie zregenerowało, mimo tego, że minęły dwa tygodnie od finału Tańca z Gwiazdami. Po tych kilku miesiącach takiej totalnej orki, bo to był wysiłek fizyczny, ale i nie tylko, bo i emocjonalny, myślę, że moje ciało potrzebuje wielu tygodni, żeby się zregenerować i odpocząć, dodała z żalem.